Widzimy czasem na różnych przedstawieniach krzyż, który staje się kotwicą, znakiem nadziei. Ale możemy też zobaczyć krzyż, który przedstawiony jest jako klucz, bo zrozumienie języka Bożej miłości, języka czasem trudnego i opartego na cierpieniu, jest drogą do zrozumienia samej tej Bożej miłości. Kluczem krzyża otwieramy bolesne tajemnice naszego życia, a przede wszystkim tajemnice, przez które Chrystus objawia nam swoją miłość w Szkole Mądrości Krzyża, która działa przy naszej prowincji zakonnej, przy klasztorze pasjonistów, przy ulicy Zamienieckiej.
Kolejny semestr w Szkole Mądrości Krzyża, który rozpoczniemy 12 lutego, chcemy poświęcić na przyjrzeniu się życiu konsekrowanemu, które jest szczególną formą pójścia za Chrystusem ubogim, dziewiczym i posłusznym. Nie tylko wtedy, kiedy jest to wygodne, miłe i przyjemne, ale również wtedy, kiedy ta droga prowadzi na Kalwarię, kiedy ta droga wiedzie przez cierpienie, przez wyrzeczenia. Będziemy zastanawiać się nad początkami życia konsekrowanego. Spróbujemy przyjrzeć się temu, jak rozwijało się w przeszłości, ale nade wszystko będziemy chcieli zobaczyć, co dało światu i co może dać światu dzisiaj życie zakonne, życie konsekrowane. W roku jubileuszu 300-lecia istnienia Zgromadzenia Męki Jezusa Chrystusa Pasjonistów również naszemu zgromadzeniu poświęcimy nieco czasu.
Szkoła Mądrości Krzyża pracuje jakby na trzech poziomach. Przede wszystkim są to wykłady. W piątkowe wieczory spotykamy się, by przez półtorej godziny słuchać ciekawych prezentacji, zagadnień odnoszących się do tematu danego semestru. Nasi wykładowcy są zawsze otwarci na kontakt ze słuchaczami, rozmowy, pytania.
Szkoła Mądrości Krzyża daje nam możliwość także przemedytowania, przemyślenia tego, czego się dowiedzieliśmy albo co zajęcia nam przypomniały. Ale to nie tylko spotkania, które odbywają się w konkretnym miejscu, zważywszy na sytuację, w której przychodzi nam żyć. Od tego semestru postaramy się, żeby w zajęciach można było uczestniczyć także zdalnie. Na platformie internetowej, która pozwoli nie tylko wysłuchać i obejrzeć to, co się dzieje na zajęciach, ale uczestniczyć w nich czynnie, zadawać pytania, dzielić się swoimi refleksjami.